Edukacja. Taka zakładka istnieje oficjalnie w sklepie Minecrafta. No zresztą jak widzicie, są mapy od twórców Minecrafta i nie od twórców Minecrafta i to w sumie nic nowego, że Minecraft próbuje forsować swoją grę jako narzędzie edukacyjne, no tak samo jak na przykład Lego. Dlatego dzisiaj sprawdzimy, czy naprawdę Minecraft Education ma sens. Ponieważ szczerze mówiąc podchodzę do tego sceptycznie i pomimo tego, że to naprawdę fajnie brzmi i sam chciałbym się uczyć w szkole na Minecrafcie, to nie wydaje mi się, żeby to było lekarstwo na całe zło tego świata. Co więcej, uważam, na ten moment, jeszcze nie zagrałem w to, że to totalny badziew i granie na emocjach starszych nauczycieli, którzy chcą być cool, no i dzieciaków, które chciałyby grać w szkole. To co ciekawe, to to, że te mapy są za darmo, no jak przystało na rzeczy edukacyjne, więc pobieramy sobie mapę, nie waży dużo, mapa, w którą sobie zagramy, przynajmniej na początku, nie wiem czy się cały odcinek nam to zajmie, bo nie wiem ile to trwa, nazywa się Przyszłość klimatyczna, więc pewnie będzie się odnosiła do zmian klimatycznych. No czyli jakby nie było do bardzo burzliwego tematu, który ma więcej niż jedno oblicze w polityce. Najpierw przeprowadza się jakaś dziwna aktualizacja zestawów, która trwa o wiele dłużej niż pobieranie samej mapy w sobie i jej instalowanie. Dlatego jestem ciekaw, o co chodzi i czym nas to zaskoczy, że muszę czekać aż tak długo. Widzimy się za chwilę. To była bez kitu najdłużej odpalająca się mapa, ja to mówię teraz, a ona się jeszcze dalej odpala. Bez kitu ta mapa odpalała się prawie 2 minuty. 2 minuty, rozumiecie to? Ja mam nadzieję, że to serio było warte poczekania, więc tak, zacznijmy od tego, że mam tutaj jakiś telefon, który sobie podnieśliśmy. Nie ma nowych wiadomości. Tu jest butelka, po prostu butelka, chyba nie butelka wody, tylko chyba jest pusta. Idziemy więc na dół, jesteśmy prawdopodobnie w swoim jakimś domu. Tu są klucze. Fajne są te efekty wokół tych rzeczy. Uzupełnij butelkę w kuchni. Okej, uzupełniamy butelkę w kuchni. Mam nową wiadomość od Emily. Włącz swój telewizor. Będą przeprowadzać ze mną wywiad o pracy, którą będą robili na zewnątrz domu. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, idziemy odpalić ten telewizor i widzimy tutaj faktycznie coś się na nim pojawiło, jakaś animacja. To jest, no, dość szokujący. Dziękuję za dołączenie do nas, Emily. Czy możesz powiedzieć różnicę pomiędzy klimatem a pogodą? Oczywiście. Pogoda opisuje kondycję danego dnia naszej atmosfery, czyli jak na przykład pada, czy jest zimno na zewnątrz. Klimat w drugiej ręce jest zbiorem tych wszystkich stanów na długoterminowej przestrzeni czasu. Okej, czyli tutaj chyba już zauważyłem, jak wygląda uczenie. Czemu uczymy się o klimacie? Uczenie się o klimacie pomaga nam zrozumieć klimat w danym miejscu i pierdoły, i pierdoły. Interesujące. Więc co wpływa na naszą zmianę klimatu? Na przestrzeni czasu klimat Ziemi zmieniał się poprzez naturalne zjawiska. Nie wiem, chyba chodzi o meteoryty i <laughs> wyginięcie dinozaurów. A dzisiaj chodzi o aktywność człowieka, który wypuszcza gazy takie jak dioksyd karbonowy, czyli CO2 i metan CH4.
W naszą atmosferę. Dobra, wiecie co? Ja wam powiem tak, jeżeli to ma być ten rewolucyjny sposób na naukę, to mi się wydaje, że jest trochę mało rewolucyjny, bo to jest zwykłe czytanie z książki, z tym, że no, jakby to powiedzieć, w Minecrafcie. Dobra, możemy chyba wyjść. Ona jest tutaj, Emily. No, nie wiem, kim jest ta Emily. Czy widzieliśmy na telewizji? Było fajnie. Czy zebrali swoje rzeczy? Udajmy się do drzew, chyba do lasu? Dobra, no to idziemy za nią. Idziemy teraz za nią do lasu. Tak, wy powodzi na to, że to jest las. Ej, dosłownie my mieszkamy przeciwko lasu. No dobra. Emily zasuwa tak, że trudno ją dogonić. Nie mogę powiedzieć, że wyczyścili cały park. Chyba, nie wiem, z butelek i z kiepów na to wychodzi, no bo co innego może być w parku. Chociaż w sumie wiecie co? Ja kiedyś, przechodząc przez żywopłot, znalazłem coś w tym żywopłocie, ale nie był to żaden produkt sztuczny, tylko pozostałość po jakimś alkoholiku. Ale dobra, nieważne, chyba takie rzeczy nie wpływają na zmianę klimatu. Dobra, teraz powinniśmy się tutaj przejść dookoła. Powinniśmy zebrać tak dużo, jak możemy rzeczy. Chodzi o śmieci. O kurde. No to nieźle. Słuchajcie, za moich czasów szkoły organizowały takie wyjścia, że chodziliśmy po lesie i zbieraliśmy śmieci. To, co znajdowaliśmy w niektórych miejscach, przyprawiało o dreszcze i chyba niektórzy nauczyciele nie chcielibyśmy znajdowali takie rzeczy, jakie znajdowaliśmy, ale można było to też potraktować jako WDŻ. No cóż, w tym wypadku widzę, że dzisiaj edukacja taka opiera się nie na samym zbieraniu śmieci, tylko na zbieraniu ich w Minecrafcie, co nie wiem, komu ma pomóc, nie wiem, kogo ma nauczyć odpowiedzialności, no ale dobra. Widzę, że tutaj coś jest. To są kwiatki jakieś. Wiecie co, ja nawet nie chcę czytać chyba o tych kwiatkach, średnio mnie to interesuje. Dobra, pójdźmy tutaj, tutaj musimy pogadać z Emilią, tak? Dobra, aha, bo szukamy kwiatków teraz. No nieźle, słuchajcie, ja wam mówię, jak dla mnie, ja jeszcze nie grałem na tą wersję edukacyjną, a już na początku mi śmierdziała jakimś tanim skamem i patrząc na to, co tutaj robimy, to nie wiem, czym ma to być, bo do tej pory jest to pomost pomiędzy lekcjami a grą, gdzie lekcji mamy tyle i gry mamy jeszcze mniej. Dobra, teraz idziemy dalej, w końcu odkryliśmy te głupie kwiatki, naprawdę dziwne bardzo. I dobra, możemy przejść dalej. Dobra, idąc w głąb lasu, dalej widzę różne śmieci porozstawiane po drodze, już je zacznę zbierać, bo zaczynają mnie wkurzać. I tutaj mamy miejsce, które wygląda, jakby gdzieś w okolicy wylądowało UFO. Ale to tylko moje zdanie. Co się tutaj stało? Wszystko zniknęło? Musimy porozmawiać ze Squirrel, czyli z wiewiórką, tak? O ile dobrze kojarzę, Squirrel to jest wiewiórka? Chyba tak, bo tam stoi. Dobra. I przepraszam, czy widzieliście mały brązowy orzech? Przyjmijmy, że acorn to jest orzech, no bo czemu może to Szukać wiewiórka. Szukam wszędzie. Stakowałem je w drzewach, zanim zostały ścięte i teraz jest coraz trudniej je znaleźć. Czy żyjesz tutaj? Co się stało? Ciężarówki wypełnione ludźmi przyjechały i wycięły drzewa. Gdzie wszystkie zwierzęta poszły? Nie widziałam nawet pojedynczego ptaka, odkąd się tutaj przyszliśmy. Wszystkie odeszły. Ich domy zostały zniszczone. Ich źródła jedzenia przepadły. Bez tych wszystkich drzew. Naprawdę przykro mi to słyszeć. Czy jest coś, co możecie zrobić? O, przyszedł forman, czyli jakiś tutaj wycinacz lasu i mówi: hej wiewiórko, jak dużo razy mam ci powtarzać, żebyś sobie poszła? No dobra, to było dość takie karykaturalne przerysowanie sytuacji na wycinkach lasów. Ja oczywiście nie mówię, że wycinanie lasów jest spoko, bo nie jest. Żadna ingerencja w naturę nie jest spoko, ale wiecie, przypominam wam, że papier toaletowy się robi z drewna. Co wy tutaj robicie? Jest tutaj niebezpiecznie, bo tutaj są prace i bla bla i on nas odprowadzi. No dobra, więc idziemy za tym gościem. No słuchajcie, ta <laughs> wycinka lasów tutaj nie wygląda jakoś szczególnie poważnie, bo jest to jakiś taki mały obręb na wielkość jednej działki domu. No i on nas odprowadza gdzieś, aha, do miejsca, gdzie są te drewna tutaj stakowane. Teraz ten forman pyta się, co tutaj robimy, bo nie jest bezpiecznie, a Emily mówi, że robimy śledztwo, co się tutaj dzieje i wypytuje tego gościa, co oni tam robią na środku lasu. A gość odpowiada, że jest tutaj wiele różnych rzeczy do robienia, ale głównie chodzi o czyszczenie powierzchni. Czyszczenie powierzchni? Niszczysz środowisko dla wszystkiego, co żyje tutaj. Przez ucinanie tych drzew pomagasz zwiększyć ilość dwutlenku węgla w powietrzu. Dlaczego? Jest dużo powodów, dlaczego oczyszczamy tą ziemię. Porozmawiajcie z jakimś tutaj pracownikiem, by dowiedzieć się więcej szczegółów. Dobra, Emily, lat 10, stwierdza, że będzie robić dalej śledztwo. Ja niestety muszę z nią. Mamy 7 miliardów ludzi na ziemi. Duża ilość z nich żyje w rozwijających się krajach. No, czyli takie, wiadomo, takie jakieś, no nie wiem, sprawy oczywiste. Dobra, ona coś tutaj gada, nie wiem, nawet mnie to szczerze mówiąc nie interesuje. I wiecie co? I mam naprawdę wielkie wątpliwości, że jeżeli jakiś dzieciak w szkole by w to grał, bo podejrzewam, że to właśnie o to chodzi, nie? Żeby dzieciaki w to grały, no bo myślę, że ludzie dorośli mogliby się dowiedzieć takich rzeczy, no nie wiem, z książek na przykład. No to ten dzieciak raczej by to wszystko przeskipował i jeszcze by się nawkurzał, że gameplay jest taki, no taki se. No bo jedyny gameplay, jaki tutaj mamy do tej pory, to tak naprawdę zbieranie śmieci. Jak myślisz, co się stanie, jeżeli nie zatrzymamy ich przed wycinaniem drzew? Już teraz widzimy kwiatki i zwierzęta opuszczające swoje domy. Co może się stać dalej? No co może się stać dalej? Wielka zagłada klimatyczna, w której zginą jeszcze ludzie. Rozumiem, że Emily tutaj jest taką postacią, która... Ojoj, tutaj walnął piorun. Co się stało? Przepraszam bardzo. Emily, bądź szczera. No to twój stary. Nieznany gościu. No jak to nieznany? Przecież wiemy, że jesteś jej tatą. Wyglądasz tak samo. Zobaczcie, mają identyczne włosy, identyczny mają przedziałek. Perfekcyjnie, przyszedłem tutaj na czas. Emily mówi, ty się właśnie tutaj pojawiłeś, czy nie? Jak to zrobiłeś? Nie ma czasu na wytłumaczenia.
Jasne, nigdy nie ma czasu na wytłumaczenia, potem się kończy cała misja i nigdy tych wytłumaczeń nie ma. Muszę przygotować linię czasu na twoje przybycie. Jestem z przyszłości. Przychodzę po to, by pokazać ci przyszłość, na którą wpływa usunięcie lasów. Wrzuciłem nową aplikację na twój telefon. Użyj swojego telefonu, by skontaktować się ze mną i wytłumaczę więcej. No dobra, Emily... Zaraz, czy on jest z przyszłości, to czy to jest Emily z przyszłości? No zobaczcie, ja mówię o tym przedziałku tych włosów. Musicie sobie cofnąć film i zobaczyć, że oni faktycznie mają takie same włosy. Dobra, dzwonię do niego. Pierwsze, musimy przenieść się 25 lat do przyszłości, by zobaczyć krótkoterminowe efekty. Dobra, klikamy, że jesteśmy gotowi i ej, my też lecimy i Emily też leci, no mogliśmy ją tutaj zostawić, szczerze mówiąc. Bo Emily mnie delikatnie irytuje. Jesteśmy chyba w tym samym miejscu. Dobra, wygląda na to, że po wycięciu drzew powstały tutaj obszary rolnicze. No to w takim wypadku chyba dobrze, bo z tego co pamiętam, głód na świecie jest aktualnie, wiecie, piętą u nogi i jakby to powiedzieć. Tutaj Emily zwraca uwagę na ciekawą sprawę, bo jak wiecie, drzewa czyszczą nasze powietrze i produkują tlen, więc Emily zwraca uwagę, że jak teraz ma się czyścić powietrze, jeżeli nie ma drzew. No dobra, no. Średnio interesujące, szczerze mówiąc, to już... Ej, zaraz, przepraszam, przepraszam, przycisk dalej. Czemu przycisk dalej nie działa? Emily, Emily. Są jakieś żarty. Escape mi też nie działa. I wiecie co? I ta mapa edukacyjna w tym momencie się zepsuła. God damn it! Ej, serio, co ja mam teraz zrobić? Słuchajcie, to co zrobiłem, a co mi pomogło, to restart Minecrafta. Przynajmniej się udało to naprawić. Dobra, po skończeniu eksplorowania mamy użyć swojego domu, co ja gadam? Użyć swojego telefonu. I dobra, no to użyjmy tego telefonu. Dobra, teraz się przeniesiemy 50 lat do przodu, czyli w kolejne miejsce. No jak widać, drzewa zostały wycięte, są obszary rolnicze, a teraz są obszary rolnicze, które są wyschnięte. Emily, co się tutaj stało? Generalnie chodzi o to, że jeżeli drzewa znikną, to zaczyna się erozja gleby, która potrafi wyrzucić sól i deszcz potrafi to zmyć. Łącząc to z rosnącymi temperaturami od zmian klimatu, coś tam się dzieje. Dzieje się desertification i Emily też się zapytała, czym jest desertification. Desertification, czyli nie wiem, czy można tak przetłumaczyć, desertyfikacja, to moment, kiedy ziemia zamienia się z lasu w pustynię. No dobra, i on tutaj podał jakieś tam dane, że chyba 12 tysięcy kilometrów rocznie to pochłania w Ameryce. Możemy sobie eksplorować, ale szczerze mówiąc, ta mapa tak nas zachęca do eksplorowania tej przestrzeni, że zbiorę sobie śmieci i zadzwonię na telefon znowu. Dobra, teraz się możemy przenieść 100 lat w przyszłość. No to może być w sumie całkiem ciekawe. Dobra, więc skoro po 50 latach mamy wyschnięte wszystko, ale dalej są ten, no to w 100 latach nie będzie wody W ogóle. I faktycznie, Emily się pyta, czy to jest właśnie desertyfikacja. Jest bardzo gorąco, sucho i to jest prawie niemożliwie oddychać. Stary dom farmerski jest dalej tutaj, ale wygląda, jakby przeżył, no, lata, no bo przeżył lata. Tutaj Time Traveler tłumaczy, że było już niemożliwe na tej przestrzeni, no wiadomo, siać upraw i tak dalej, więc się musieli przenieść. I co się teraz stanie z tym lądem? Dezertyfikacja będzie się kontynuować i będzie niszczyć okolice do momentu, aż nie zostanie nic poza pustynią. Bez ogromnych zmian na drodze, którą żyjemy, dużo naszej przestrzeni będzie wyglądało właśnie tak. Chciałbym wam pokazać więcej o przyszłości. No dobra, więc znowu możemy sobie eksplorować. Naprawdę ultra ciekawe miejsce. No cóż, używamy telefonu i teraz cofamy się wstecz o 10 lat w przyszłość, czyli w przeszłość jakby. Czy 10 lat, aha, 10 lat w przyszłość, okej. Czyli 10 lat w przyszłość od momentu, w którym byliśmy na początku. No i tutaj możemy zobaczyć, że to jest to samo miejsce, tylko jest zielone i rosną uprawy i wszystko jest git. A Emily tak samo jak miała duży nos, tak samo dalej ma. Trzymaj, Emily, śmieci, mam nadzieję, że ci się przydadzą. Dobra, i teraz idziemy znowu do tego gościa, by znaleźć jakieś rozwiązania na tą sytuację, chyba z tego co rozumiem, ale się coś nie udało, bo walnął piorun, a my wróciliśmy na ziemię. No i generalnie ten naukowiec sobie coś tam powiedział, ale szczerze mówiąc nie za bardzo zrozumiałem, o co mu chodzi. Jakieś pierdoły. Dobra, zobaczmy teraz, co się stanie, jeżeli będziemy bardziej środowiskowi, cokolwiek by to miało nie znaczyć. I przenieśmy się w czasie i to jest przyszłość, którą mamy, gdzie możemy polegać na czystej, odnawialnej energii zamiast na greenhouse'ie. Greenhouse rozumiem, że z zielenią nie ma tyle wspólnego, co samochody hybrydowe. Nasze farmy nie prowadzą do usuwania drzew i desertification, czyli pustynniatyzacji, i będziemy żyć w zgodzie z naturą, zamiast usuwać ją z naszej drogi. Dobra, teraz tak, możemy użyć telefonu, wracamy do naszego własnego czasu w końcu. No więc, słuchajcie, nie wiem, czy to jest czas już na wyciąganie morałów? Powstrzymajmy się jeszcze chwilę. Dobra, pogadamy z Emily. Dobra, wróciliśmy. Gdzie ona poszła? Aha, czyli to była ona, czy to była Emily z przyszłości. Musimy wydostać się z tego lasu i znaleźć sposób na pomoc. Tak, Emily, ty na pewno zmienisz cały świat. Przecież ty masz 1,50 m, goddammit. Dobra, ja sobie tutaj po drodze zbieram śmieci, bo tutaj jednak aktywność na tym opiera. Do czegoś tam powoli dochodzimy, ale mam wrażenie, że jesteśmy zupełnie z innej strony lasu tym razem. Bla, bla, tutaj znowu śmieci pozbierane, no i wchodzimy na parking w miejscu, gdzie widać, no nie wiem, co to jest, odpust? No nie wiem, brakuje mi tutaj fajerwerków, żeby to był odpust. Na odpust chodziło się zawsze za moich czasów tylko po to, by kupić fajerwerki, a potem rzucać w kolegów. Nie róbcie tego. Na szczęście nikomu z nas nic się nie stało, więc tylko wam powiem, żebyście się nie bawili fajerwerkami. A tutaj mamy organizatora chyba wolontariuszy. Dobra, oni tutaj uczą ludzi o zmianach klimatu i pomagają ludziom zrozumieć, do czego to wszystko prowadzi i musimy się spotkać z wolontariuszami i każdy będzie grał jakieś głupoty, dobra. Nie mówię, że zmiany klimatu to głupota, bo na temacie nie znam się wcale, wiem tyle ile wy, czyli tyle co się usłyszało gdzieś tam, gdzieś tam. Po prostu sposób przedstawiania tego wszystkiego wydaje mi się delikatnie nudny, to znaczy, zauważcie, cała ta mapa do tej pory opiera się na chodzeniu, czytaniu, chodzeniu, czytaniu, zbieraniu śmieci. Czy ktoś z was lubi czytać lub zbierać śmieci? Jeżeli lubicie czytać i zbierać śmieci, to tak się akurat składa, że mam dla was idealną mapę. A reszcie polecam przestać się łudzić, że Minecraft kiedyś będzie grą edukacyjną, bo edukacja przez Minecrafta to jak smakowanie cukierka przez papierek. Więc cóż, to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie swoje przemyślenia odnośnie Minecraft Education. Widzimy się jutro. Cześć.